pięćdziesiąt. Tyle dzieci zginęło w wypadkach samochodowych w ubiegłym roku. tysiąc osiemset trzydzieści osiem. Tyle dzieci zostało rannych w wypadkach drogowych. osiemdziesiąt procent. Taki odsetek fotelików montowanych jest nieprawidłowo według prowadzonych przez nas od lat statystyk.
Wielka Wyprawa Maluchów. Kolejny rok z rzędu rusza w wielodniową trasę, aby zebrać środki na pomoc ofiarom, dzieciom w wypadkach samochodowych. Na czele tej wyprawy staną wielkie legendy polskiego sportu. Kierowcy rajdowi, kierowcy wyścigowi, legendy kolarstwa, ale także influencerzy. Co Ty możesz zrobić już teraz? Oczywiście, że możesz wesprzeć swoimi środkami zbiórkę Wielkiej Wyprawy Maluchów, natomiast możesz też coś zrobić absolutnie za darmo. Możesz przyjechać na przegląd darmowy swojego fotelika, żeby sprawdzić bezpieczeństwo swojego dziecka w swoim aucie i w jego foteliku. Jeżeli nie wiesz, gdzie do nas trafić, to w opisie znajdziesz link do pięciu lokalizacji w całej Polsce. Czekamy na Ciebie. Cześć!